No to hej wszystkim. Damian.
Witam.
Już skupiony. I co dzisiaj będziesz rysował?
E, takiego potwora z takiej gry.
Takiego potwora z takiej gry. No ale to byś musiał coś powiedzieć więcej trochę, bo nikt nie będzie wiedział, o co chodzi. Rysujemy co? Ridley?
Ridley z, z gry Super Smash Bros.
Tak. Super Smash Bros. Tak jest. To takie coś w rodzaju smoka jakby jakiegoś w zbroi chyba.
Tak.
Damian, Damian rys będzie rysował wersję w zbroi, tak?
Uh-huh. Jest też bez zbroi.
Jest też bez. No ale tam różne jakieś takie kolory różne mają.
Aha, nawet złoty.
No. Można sobie wybierać. No zobaczymy, jak wyjdzie. Damian takiego sobie trudnego do narysowania dzisiaj wybrał. Zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Na razie sobie szkicuję. Tutaj przygotuję, żeby mieć kredki potem.
Wow.
Wow. No dzisiaj próbujemy trochę inne ustawienie kamery. Zobaczymy, <laughs> czy dzisiaj nam wyjdzie trochę lepiej niż ostatnio. Poprzedni filmik taki króciutki z Raymana, co? Bo Damian chciał pokazać, jak przechodzi przez tam dwa poziomy. Jeszcze pewnie jakieś filmiki z gier, z takich przejścia gier powrzucamy. A na razie, na razie rysowanie. Jakieś takie glicze się pojawiają tutaj na ekranie w tym.
Co?
Nie, to tak jak tak patrzę to, na to nagrywa, nagranie, to tutaj jakieś takie, czasami jakieś takie glicze w tym oprogramowaniu się pojawiają. Mam nadzieję, że to potem na, na nagraniu nie będzie tego, no zobaczymy. Jak tak jakby pulpit przebijał czasami, nie wiem, o co tu chodzi.
Ła, to chyba łapa jakaś, co? Dobra, teraz chyba już będzie lepiej. Coś tam chyba mi się wydaje, jakieś aplikacje w tle powodowały te, te glitche. Mam nadzieję, że już teraz nie będzie nic takiego. I co to jego teraz na ciele, tak? Jego zbroja. No na razie, na razie tutaj nie wiadomo jeszcze co jest co, ale Damian jak to połączy wszystko, to myślę potem będzie. Damian jest trochę chory teraz, kaszle mocno. Dzisiaj nie byliśmy w szkole z tego powodu, co?
Mhm.
Mhm. No już przypuszczam, w tym tygodniu już nie pójdziemy. Oj. No niestety.
A twoją postacią ulubioną w Smash Bros. Jest która, Damian?
Ta.
Ta właśnie? A czemu? Bo lubisz smoki? <laughs> To jest taki smok trochę, nie?
Nie. Bo, bo po prostu lubię grać na rzeczy i tyle.
Mm. No ma taki fajny atak dosyć, nie? Takim ślizgiem wjeżdża.
To, to a ty, która ulubiony? Ulubiona postać?
Ja? Hmm, niech to pomyślę. Patrzę tutaj na ten plakat twój. Mamy taki plakat na ścianie.
Tu nie ma wszystkich, ale możesz...
No nie ma wszystkich postaci na nim, ale, ale jest sporo. A moje ulubione? Hmm. Niech no, no nie wiem, kurczę. Co tu wybrać? Hmm. Coś zabawnego pewnie, czekaj, które mi tam... Ice Climbers? <laughs>
Eee, może być.
Może być Ice Climbers?
Może być.
Albo Villager ze swoją siatką
No bo tyle.
na motyle.
Wow, to jest takie skomplikowane.
No, taki sobie wybrałeś, dosyć jest trudny.
Spoko, to nie jest wcale trudne, to jest po prostu, to jest po prostu skomplikowane.
Aha, dobrze.
A czym się różnią te rzeczy?
Trudny od skomplikowanego?
Mhm.
No, czasami może być to samo. Zależy, zależy o czym mówimy. Ojej, zaraz ci przyniosę coś do picia. Jak coś jest skomplikowane, to z reguły jest i trudne zarazem. A, ale czasami jak coś jest trudne, niekoniecznie musi być skomplikowane.
Co to ma być?
Może być łatwe, że tak powiem, pod, do, do, pod względem technicznym, ale trudne, żeby po prostu to zrobić. Na przykład jak chcesz podskoczyć i złapać się czegoś, co, co jest bardzo wysoko, to jest wtedy trudne, ale nie jest to skomplikowane, bo wystarczy, że po prostu podskoczysz i się złapiesz, tylko że jest to trudne, bo jest to wysoko. Rozumiesz? A jeżeli na przykład próbujesz zbudować jakiś model z Lego z tysiąca elementów, no to jest na pewno skomplikowane i jednocześnie jest to trudne wtedy. No, także coś jest skomplikowane, to z reguły jest od razu trudne, natomiast jak coś jest trudne, nie, nie zawsze musi być skomplikowane.
Dobrze mi idzie? Popatrz na, na tam, nie tu.
Mm. Popatrz tam, no znaczy na, na to jak się nagrywa, no dobrze się nagrywa. Powinno być ok.
W ogóle, w ogóle wiesz, gdzie, gdzie to jest?
Nie odsuwaj za, za wysoko, za daleko kartki, o. O, tak właśnie. Hmm? No łapę chyba jego, nie? Czy, czy stopę, czy co to jest?
A po, pokaż mi, gdzie, którą część rysuję.
Hmm, a nie, to chyba ten. To rysujesz...
Tu rysuję.
Yy... No wiem, wiem, to jest ta. Yy...
Pokaż palcem, gdzie rysuję.
No tutaj, tak?
Mhm.
No, goleń, tak? Rysujesz czy coś tam, no. Mhm. Pod kolanem, tak. Jakby kość, czy jak to nazwać? Czekaj, przyniosę ci coś do picia.
Właśnie nie wiem. Ale skomplikowane. Tato, już tylko druga łapa i ogon, to koniec.
Ojej, no to dobrze. Czekaj, masz tu herbatę, chcesz popić trochę?
Za chwilę.
Za chwilę, no dobra.
Tylko drugą łapę.
No widzisz, nieźle ci idzie.
Tato, dasz mi tą te, taką szczoteczkę dziwną?
Ten taki pędzelek do...
Mhm.
Dobra, już czekaj.
Możesz już dać kolory.
No to masz tutaj.
A. To dam.
No super. Widzisz? Elegancko wyszło.
Dobry kolor. Mm.
Dobra.
Co, gotowe?
Nie.
No, będziemy musieli za chwilkę kończyć, bo się nam już kończy czas nagrywania. Jeszcze mamy, no jeszcze dwie minuty nam zostały.
Kończy?
Także jeszcze tam troszkę pokolorować. Znaczy, oczywiście możesz sobie go skończyć. Za chwilkę do, do tego rzutu to jeszcze tylko nam dwie minuty chyba zostały. Akurat na tej aplikacji.
Właściwie to skończone.
Aha. No to widzisz. To super, no widzisz? No to taki smok w pozie bojowej, tak? Gotowy do akcji. No widzisz, super.
Już, to możesz włączyć?
No dobrze, już. Okej.
Mhm.
Zobaczymy. No to do następnego razu zobaczymy, co będziemy następnym razem robić. Myślę, że może jakąś, e, jakąś grę byśmy zagrali i, i nagrali wtedy, co? Myślisz, jak myślisz, Damian?
Dobra.
Dobra, no coś wymyślimy. Mamy dużo gier, zwłaszcza takich planszowych. Myślę, że może w którymś z tych gier zagramy i wyjaśnimy, że tak powiem, o co w niej chodzi.
A to Ridley to właściwie jest smok.
No ja wiem, no wiem.
Jest.
No, także zobaczymy, co będziemy następnym razem nagrywać. Dobra, no to na razie i do następnego. Damian?
Odcinku.
Do <laughs> następnego odcinka.